Witajcie drodzy widzowie, z tej strony ja Felix i witam was w takim krótkim materiale z Borderlands The Pre-Sequel. Otóż chciałbym się z wami podzielić moim takim odkryciem. E, otóż e, jak mm, przechadzałem się już po, po skończeniu gry po Serenity's Waste, mm, to odkryłem taki pewien sekrecik. E, otóż em, a w sumie wam pokażę. Odkryłem e, miejscówkę z tajnym bossem. E, nazywa się on iwajira, jeśli się nie mylę. I dropie legendarną broń, jaką jest bazuka. Zaraz wam ją pokażę. E, jest to Deep Pocket Thingy. Jak widzicie, jest całkiem, całkiem... Może dupy nie urywa, porównując do mojego bonus launchera. Ale jest, ale jest i jest leg- legendarna, także jeżeli ktoś się interesuje, to jak najbardziej może sobie zdobyć. E, już pokazuję, gdzie to jest. Mm, sam boss y, ma trzydziesty poziom, także jeżeli chcecie się na niego wybrać, to lepiej mieć ponad trzydziesty, trzydziesty lub więcej oczywiście. E, także tutaj musimy wskoczyć, dokładnie w tym miejscu, gdzie widzicie. E, nie zwracajcie uwagi na te kragony, oczywiście nie są w stanie mi nic zrobić. No i tak, tylko ten problem jest tutaj, żeby doskoczyć, ponieważ to nie jest takie e, idealne. O, no come on. Chyba lepiej w tym miejscu. Och, goddammit, nie da się. Coś, mam jakieś problemy. Wcześniej wskoczyłem bez problemu, bo się, e, bo szukałem The Excalibustera, The Excali... Excali coś tam. Tego karabinu zakutego w skale, a właściwie lasera. I znalazłem właśnie to miejsce. Excalibustard, o, Excalibustard to się nazywa. Także schodzimy tutaj i pojawia się nasz boss Iwajira. E, I od razu można się wziąć za napierdalanie. Nie jest to jakiś wybitnie skomplikowany boss. E, I można ją całkiem szybko pokonać. Jego. Chyba ją. Iwajira. Jest to, jest to kwasowy boss, także e, jeżeli ktoś z was ma jakieś antykwasowe tarcze, to jak najbardziej może się przydać. Chociaż jego ataki nie są specjalnie trudne i jak widzicie, wystarczy tylko napierdalać, najlepiej w paszczę. O! I cała masa lootu, jak widzicie, się posypała. Jedynym minusem jest to, że ten loot rozsypuje się na całą jaskinię. I, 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 i trzeba to wszystko zbierać, ale naprawdę warto, ponieważ expa jest naprawdę dużo, loot jest całkiem, całkiem w sumie znośny. O, mam nawet skina dla Enforcera. Jeszcze nie grałem za bardzo Wilhelmem, ale jak najbardziej. Czy trafiła się legendarna broń? Legendarna broń się chyba niestety nie trafiła, ale mamy kilka fioletowych. No, ten jest akurat niebieski.
O, skin, którego już mam niestety. I jak widzicie też dużo moonstone'ów, także e, jak najbardziej bardzo łatwy sposób do ciągłego powtarzania i mordowania go, gdyż nie jest daleko od respa, a i jest dość prosty, dużo expa za niego leci, także jak najbardziej polecam. E, tylko jedyny problem jest taki, że właśnie to może, tu może się rozlecieć strasznie dużo y, lootu, a niektóry loot, jeżeli zabijecie go gdzieś tutaj, to może polecieć do lawy i wtedy tracimy nasze, nasze wyposażenie. Także, no cóż, e, to był taki krótki poradniczek, jak dojść do Iwajiry. Jeśli ktoś nie wiedział, to na pewno skorzysta. Ja nie wiedziałem, pomyślałem sobie, a to podzielę się z kimś innym, może też nie wie. Chociaż nie, w sumie nawet nie wiem, czy ktoś robił o tym jakiś film na YouTubie, na pewno robił. Są już maniaki przecież, maniacy właściwie, są maniacy Borderlands, którzy przeszli to już miliard razy i na pewno odkryli wszystkie easter eggi bossów. Dobra, także mam nadzieję, że ten materiał okazał się Wam przydatny. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę. No i cóż, do usłyszenia w następnych materiałach. Na razie.